A to jest tester wyświetlaczy TFT, który używamy wewnętrznie u nas. Służy on nam do tego, żeby sprawdzać te wyświetlacze czerwone, popularne 2.4, 2.8 cala, czy są na kontrolerze ST7789 czy ili9341. Tu tą zworką sobie zmieniamy, który chcemy kontroler przetestować. Na ESP32 jest program wgrany dla tych dwóch demonstracyjny. To po prostu przyspiesza nam diagnozowanie wyświetlaczy. Z tyłu jest tak oto połączone. No bo tu na tych wyświetlaczach nigdzie nie widać, jaki jest kontroler tutaj wrzucony, prawda? Więc tak potrzebowaliśmy wiele razy to sprawdzić i to nam przyspiesza. Więc włóżmy ten wyświetlacz, zobaczmy, czy jest to ili9341, bo tak go podłączyłem. Proszę bardzo, powinien nam się pokazać taki kolor, jak jest napisany. Zielony to zielony, niebieski to niebieski, czerwony to czerwony. A sprawdźmy, odłączę go sobie, zmienię zworkę i zobaczmy, co się stanie, jak wsadzę drugi kontroler. O, i co się stanie? Powinny być kolory przekłamane, bo tam jest po prostu zamienione są kolory. O, jest w lewą stronę napis, zielony, zielony, dalej mamy niebieski, a tło jest czerwone, czyli mamy zamieniony kolor i mamy odwróconą mapę pamięci. I w ten oto prosty sposób szybko sprawdzamy, z jakim wyświetlaczem mamy do czynienia. Jeżeli chcesz wykonać sobie właśnie taki tester do wyświetlaczy, to zajrzyj koniecznie na naszego bloga, gdzie mamy pełny opis, jak to zbudować. Natomiast jeżeli nie chcesz przegapić innych projektów, no to dołącz do naszego newslettera, gdzie co piątek wysyłamy najnowsze artykuły z naszego bloga, które tworzymy i między innymi to są właśnie takie projekty.